残酷な天使のように少年よ神話になれ。
No dobrze, chyba możemy zacząć. Przepraszam bardzo wieśniaczki tutaj. Tutaj mamy jakieś zapasy, oczywiście mamy stack cały rybek, więc weźmiemy, bo na pewno nam się przydadzą. I co by nie było za łatwo, to słuchajcie, weźmiemy sobie na hardzie, przejdziemy tę mapę. Ha! Ciekawe, ile razy zginę, na bank zginę i to nie raz, aczkolwiek Roxu koksu i do przodu, nie? Dobra, słuchajcie, tutaj mamy secik. Myślę, że nie będę zakładał główki, bo moja główka jest najlepsza. Proszę bardzo, główka nowa wymiata, więc tak, a główkę sobie rzucimy, bo nie potrzebujemy. No i wszędzie są tutaj jeszcze te bloczki, granice, specjalnie tutaj rajd do to, żeby nie wypadł poza mapę. No dobra, słuchajcie, bierzemy sobie kurczaczka, nie potrzebujemy chyba aż tyle. Potion of Healing, Potion of Regeneration. Pufferfisha, ja mogę wszamać pufferfisha? Czekajcie, jedliście kiedyś pufferfisha w Minecrafcie? Aha, dobra, czyli mogę wszamać, albo w sumie i nie mogę wszamać, ale dobra. Pędzimy do naprzód. Jezus Maria, przestań mi kręcić się tutaj w głowie. Co tutaj się dzieje? Noc, dzień, noc, dzień, OMG. No nic, słuchajcie, tak czy inaczej, przekonamy się, jak ta mapeczka wygląda, bo jeszcze w nią nie grałem. Rajdi mi tutaj wszystko przygotował i jestem naprawdę bardzo ciekawy. Tym razem możemy tutaj wejść. A, to jest nawiązanie do odcinka, że narzekałem, że nie można wchodzić do domku, słuchajcie. No i rzeczywiście, to jest duży minus. Tak naprawdę Minecraft Dungeons, że nie możemy wchodzić do jakichś domków. No już, przestań mnie bić, przestań mnie bić, pufferfishu. Mogę tu zeskoczyć? Mogę tu zeskoczyć, ale nie chcę, bo my chyba już stąd nie wyszedł w takim razie. Dobra, pozwiedzamy sobie troszeczkę tę mapeczkę, bo fajnie zobaczyć Minecraft Dungeons z troszeczkę innej perspektywy. W trójwymiarze. Ile to jeszcze ten poison będzie? O, kolejny pufferfish. Widzę, że ktoś tutaj chce, żebym bardzo mocno je jadł. To jest pufferfish. Dziękuję za tą informację. Jest niezwykle cenna.